Nieczyste zagrania P K O B P, część pierwsza. Zgłosił się do nas klient, który nie pozwał jeszcze banku, nie zrobił nic, żeby wystąpić o zwrot pieniędzy z nieuczciwej umowy, a P K O B P sam zgłosił się do niego, proponując mu ugodę. Klient, mając pseudofrankowy kredyt, postanowił bliżej przyjrzeć się sytuacji i stwierdził, że nie chce takiej ugody. I co zrobił bank? Bank za karę, że klient nie przyjął ugody, pomimo że jeszcze nie mają sporu, postanowił wezwać go do zapłaty o spłatę całego kapitału, czym srogo wkurzył klienta. Ten zgłosił się do nas, przeliczyliśmy mu korzyści z pozwania banku i teraz to już klient na pewno pozwie bank. Swoją drogą, ciekawa i brudna zagrywka poprzez zastraszenie. Albo bierzesz ugodę, albo to my cię pozwiemy. Czyli próba zagrania na strachu, żeby klient zgodził się na niekorzystną ugodę. A ty dostałeś już propozycję ugody ze strony banku? Co ciekawego proponowali? Napisz w komentarzu. I po więcej takich tipów obserwuj mój profil.